Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jest to już dwudziesty czwarty odcinek serii symulowanej Ekstraklasy, zarazem dwudziesta czwarta kolejka. Przejdźmy od razu do przedstawienia par tej serii gier. W piątek Lechia Gdańsk podejmowało u siebie Miedź Legnica, a Raków podejmował Śląsk Wrocław. W sobotę Korona grała z Radomiakiem Radom, Zagłębie z Pogonią Szczecin i Jagiellonia z Górnikiem Zabrze. W niedzielę za to trzy spotkania: Warta Poznań kontra Cracovia, Piast Gliwice kontra Lech Poznań i Legia Warszawa kontra Stal Mielec. Na zakończenie tej serii gier w poniedziałek Wisła Płock mierzyła się z Widzewem. Najciekawiej zapowiadają się tutaj spotkanie Zagłębia z Pogonią, Rakowa ze Śląskiem i Piasta z Lechem Poznań. A my teraz przejdźmy już do pierwszego spotkania tej kolejki, a mianowicie starcia Lechii Gdańsk z Miedzią Legnica. Lechia w tym momencie na miejscu dającym awans do europejskich pucharów, na miejscu trzecim, za to Miedź Legnica na przedostatniej pozycji. W razie zwycięstwa i w razie ewentualnej porażki Wisły Płock może z tej strefy spadkowej wyjść, a widzimy, że to jednak Lechia w trzydziestej dziewiątej minucie miała lepszą sytuację do ostrzelenia bramki, za to już w sześćdziesiątej dziewiątej minucie taką perfekcyjną kontrę wyprowadzili Miedziowi, no i Miedź od siedemdziesiątej minuty prowadzi z Lechią zero do jednego. Widzimy jeszcze raz kapitalne zagranie Angelo Enriqueza ze środka pola do wychodzącego Narsinga. Ten takich sytuacji nie marnuje. Za to Lechia w osiemdziesiątej drugiej minucie odpowiada takim strzałem Bichler i mamy jeden do jednego. Lechia obudziła się pod koniec tego spotkania, nie licząc tego, tej jednej akcji i tego słupka. W tym meczu za dużo się nie działo. Ostatecznie podział punktów w Gdańsku, który nie zadowala ani Lechii, ani zespołu z Legnicy. Kolejne spotkanie to już starcie Rakowa Częstochowa ze Śląskiem Wrocław. Raków ostatnio ma zadyszkę, stracił pozycję lidera Ekstraklasy i powoli traci już coraz więcej do Legii Warszawa. W razie ewentualnej dzisiejszej porażki może to być już aż pięć punktów. Za to Raków nie chce, żeby ten czarny scenariusz się spełnił. czterdziesta ósma minuta. Gutkowski z Dowdowiaka ten takim oto pięknym strzałem posyła piłkę wprost do siatki. Widzimy powtórkę, no niefrasobliwość tutaj w obronie piłkarzy Śląska, za dużo miejsca miał Wdowiak, no i to musiało się skończyć bramką, za to to także musiało się skończyć bramką, ale jak Gutkowski nie trafia tutaj w światło bramki, no jest to po prostu niemożliwe, ale zrehabilitował się parę minut później, osiemdziesiąta siódma minuta, wymienili się, tym razem to Wdowiak podawał do Gutkowskisa, a ten wykończył tą akcję strzałem. Dwunaste trafienie byłego już lidera klasyfikacji strzelców Ekstraklasy. Powoli zbliża się do Adama Zrelaka, ten ma w tym momencie na swoim koncie trzynaście bramek. Co ważniejsze, Raków w tym momencie zwycięża. No i strata do Legii w tym momencie to już tylko dwa punkty. A my teraz przenosimy się do Kielc, tam starcie ostatnie w tabeli Korony z Radomiakiem Radom. Radomiak może wykorzystać potchnięcie Lechii, bo przed tą kolejką miał tyle samo punktów co Lechiści. No ale widzimy, że to Korona jednak była bliższa objęcia prowadzenia, czternasta minuta. Strzał jednak w poprzeczkę, a tutaj kolejna sytuacja i znowu poprzeczka. No za dużo szczęścia w tym spotkaniu nie mają piłkarze Korony, za to dużo mają ci z Radomia. sześćdziesiąta piąta minuta, Leonardo Rocha. Mamy bramkę na jeden do zera dla Radomiaka. Bramka, która ustawiła już później to spotkanie. Radomiak ostatecznie to spotkanie wygrywa, chociaż Korona, widzieliśmy, próbowała jeszcze odwrócić losy tego spotkania. W drugiej połowie próbował Trojak, jednak ten strzał nie wpadł do siatki. Radomiak po tym zwycięstwie wskakuje na trzecią pozycję. My za to widzimy tutaj starcie Zagłębia z Pogonią. Zapowiadał się ciekawy mecz, a skończyło nam się na bezbramkowym remisie, a więc Pogoń musi nadrabiać w innych spotkaniach stratę do czołówki. A my przenosimy się do Białegostoku, tam Jagiellonia mierzyła się z Górnikiem Zabrze. Jagiellonia wypadła już dość dawno z tej ligowej czołówki, chociaż zajmowała nawet przez chwilę miejsce na fotelu lidera. Za to widzimy, że w tym spotkaniu to jednak piłkarze z Białegostoku zaczęli od mocnego uderzenia. dwudziesta siódma minuta, Kamara trafia do siatki. Widzimy, co tutaj się wydarzyło. Asysta Marka Guala. Na początku chyba źle sobie tą piłkę przyjął, chciał podawać, to jednak mu trochę za wysoko skoczyła po tej główce, ale widzimy, że wybrnął z tego znakomicie. Za to tutaj Włodarczyk był bliski strzelenia na jeden do jednego. Tak samo w tym, w tej akcji Górnik znowu był blisko, ale jednak czegoś zabrakło. Jagiellonia ostatecznie zwycięża na swoim terenie jeden do zera. No i w tym momencie ma już trzydzieści pięć punktów, a więc tylko Trzy punkty straty do czwartej Lechii. My przenosimy się w tym momencie do Grodziska Wielkopolskiego. Tam Warta podejmowała Cracovię. Starcie zapowiadają się ciekawie. Warta na czternastym miejscu w lidze ma dość małą, ale jednak wystarczającą przewagę nad strefą spadkową. Dzisiaj będzie chciała ją podwyższyć. No i udokumentowało nam się to w jedenastej minucie. Miguel Luis trafia do siatki. Widzimy powtórkę, zostawili mu tutaj zbyt dużo miejsca. Podobna sytuacja jak w starciu Rakowa ze Śląskiem. Tam też obrońca boczny nie zaasekurował. No i widzimy tutaj Cracovia próbowała odpowiedzieć, ale ostatecznie to dopiero w drugiej połowie padła bramka na jeden do jednego. Makuch, niezawodny Makuch, zrównuje się tym samym z Adamem Zrelakiem, który w tym spotkaniu nie trafia. Trzynasta bramka w tym sezonie napastnika Cracovii. Cracovia tym samym zgarnia jeden punkt, tak samo jak i Warta. No i Cracovia coraz, coraz, coraz bliżej utrzymania. To jest trzydziesty czwarty punkt w tym sezonie. Za to Warta w tym momencie ma sześć punktów przewagi nad strefą spadkową, a my przenosimy się do Gliwic. Tam Piast mierzył się z Lechem Poznań. Spotkanie zapowiadało nam się ciekawie. Piast na dwunastej pozycji w tabeli, za to Lech na miejscu siódmym. No i Lech musi nadrabiać punkty do czołówki, ale widzimy, że jednak to Piast zaczyna to spotkanie lepiej. dwudziesta siódma minuta, Kamil Wilczek trafia do siatki. Widzimy jeszcze raz tutaj, no coś tutaj w obronie nie zagrało, bo było, wyglądało to dobrze, ale jednak nie skończyło się to dla Lecha dobrze. Za to w drugiej połowie w siedemdziesiątej trzeciej minucie za sprawą Joela Pereiry Lech doprowadza do wyrównania. Kapitalne uderzenie z rzutu wolnego, chwilę wcześniej faulowany Isa, który jeszcze zdołał oddać celny strzał, ale ostatecznie został później odgwizdany faul. Nie było przywileju korzyści. No i Lech dzięki tej kapitalnej bramce wywozi jeden punkt z Gliwic. Kolejny to już remis w tej kolejce. Bardzo, bardzo ciekawa pod tym względem kolejka. Wiele się w tabeli nie zmieni, bo także Legia bezbramkowo remisuje ze Stalą Mielec. To bardzo cieszy Raków, bo dzięki temu ta strata już do Legii to tylko trzy punkty. A my przenosimy się do Płocka na ostatnie ligowe starcie w tej kolejce. Wisła kontra Widzew.
Widzew na piątej pozycji w razie zwycięstwa może dogonić już Lechię Gdańsk, ale widzimy, że to jednak bliżej tutaj była Wisła w czternastej minucie zdobycia bramki. Widzew aktualnie niewidoczny, a chwilę później w szesnastej minucie Łukasz Sekulski trafia na jeden do zera. Wisła Płock obejmuje prowadzenie w sposób iście wyborowy, ależ ze spokojem wykończył tą akcję Sekulski, ale to podanie też tutaj zrobiło bardzo dobrą robotę, a później znowu Wolski, znowu Sekulski, druga połowa, zmieniły się tylko strony, nie zmienił się układ sił w tym spotkaniu. Wisła Płock podwyższa prowadzenie na dwa do zera, tego prowadzenia już nie odda, więc Widzew, który mógł dogonić miejsce pucharowe w tym momencie, jednak się trochę od niego oddala. Wisła Płock, Widzew Łódź dwa do zera w ostatnim spotkaniu dwudziestej czwartej serii gier, a my tym samym przenosimy się już na planszę z wynikami i podsumujmy jeszcze raz szybko dwudziestą czwartą kolejkę, a więc w piątek Lechia Gdańsk remisowała jeden do jednego z Miedzią Legnica, Raków wygrał dwa do zera ze Śląskiem Wrocław. W sobotę Korona uległa na własnym terenie Radomiakowi przy sporej dozie nieszczęścia zero do jednego. Zagłębie zremisowało bezbramkowo z Pogonią Szczecin, a Jagiellonia wygrała jeden do zera z Górnikiem Zabrze. W niedzielę same remisy, Warta jeden jeden Cracovia. Tak samo zakończyło się starcie w Gliwicach, gdzie Piast zremisował z Lechem Poznań. No i Legia na zakończenie niedzielnego wieczoru, można wręcz powiedzieć, zremisowała bezbramkowo ze Stalą Mielec. W poniedziałek za to Wisła Płock wygrała dwa do zera z Widzewem Łódź. A teraz jeszcze szybki rzut oka na tabelę. Tak jak już mówiłem, na fotelu lidera cały czas mimo tego remisu Legia Warszawa czterdzieści pięć punktów, na drugiej pozycji Raków Czestochowa czterdzieści dwa punkty, już tylko jeden punkt straty Radomiaka, który jest na miejscu trzecim. Lechia Gdańsk przez ten remis z Miedzią trochę się oddaliła, dwa punkty straty do Radomiaka, ale już strata piątej Jagiellonii znacząca, to aż cztery oczka do Gdańszczan, a do Radomiaka, do podium jest to już aż punktów sześć. Cały czas mistrz kraju Lech Poznań na siódmej pozycji z trzydziestoma czteroma punktami, za to w strefie spadkowej niezmiennie na ostatniej pozycji Korona Kielce, cały czas dorobkiem piętnastu punktów. Na miejscu siedemnastym Górnik Zabrze dwadzieścia jeden punktów i na miejscu szesnastym dzięki temu remisowi w Gdańsku przesuwa się Miedź Legnica, punktów dwadzieścia dwa. Na ostatnim bezpiecznym miejscu Wisła Płock dwadzieścia sześć punktów, a więc to są cztery punkty straty Miedzi do Wisły. Ja już wam w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału i widzimy się już niedługo w W kolejnym materiale.